Jak Państwo widzicie, za mną właśnie trwają prace remontowe elewacji naszego budynku. Jest to budynek zabytkowy z 1870 roku. Z racji tego podlega on pod konserwatora zabytków, który ma nad tym remontem pieczę.
Co dokładnie jest remontowane?
No przede wszystkim nasza elewacja. Mamy okna plastikowe wymienione już jakiś czas temu, więc w tej części frontowej będziemy mieli tak naprawdę odnawiane wszystkie elementy gzymsy i całe odnowienie kolorystyczne. Będziemy również mieli renowację drzwi wejściowych, bo to są też zabytkowe rzeczy, także wszystko musi być pod okiem konserwatora.
Do kiedy potrwają prace remontowe?
Prace zaczęły się 10 lipca, potrwają do około 12 października.
I to jest finansowane z jakiego budżetu?
Podlegamy pod powiat raciborski, więc budżetowo jesteśmy zależni od powiatu i oni finansują tutaj nam ten remont. Także od września normalnie prężnie działamy. W czasie wakacji zajęcia odbywają się w ramach kół, to znaczy jeżeli nauczyciele akurat nie są na urlopach, mają zajęcia w swoich kołach.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.